Mariusz G. rozkochiwał w sobie kobiety, a później pozbawiał je życia, by przejąć ich mieszkania oraz majątek. Krwawy Tulipan uchodził za atrakcyjnego mężczyznę, prowadził dobrze prosperującą firmę, był szarmancki i czarujący, więc z łatwością owijał sobie pokrzywdzone wokół palca. Żądza pieniądza pchnęła go w szpony przestępczego półświatka, a chęć wzbogacenia się była silniejsza niż ludzkie odruchy. Wybierał kolejne kobiety, które postanawiał wykorzystać. Po wszystkim te znikały w tajemniczych okolicznościach, informując rodzinę o rzekomym wyjeździe za granicę. W rzeczywistości sprawca zabijał je i ukrywał zwłoki, zakopując ciała pod ziemią. Potem przejmował majątki oraz mieszkania, fałszując umowy i dokumentację. W całym procederze miał też wspólników i choć sąd skazał go na dożywocie, to niespodziewanie w 2025 roku w wyniku apelacji wyrok z zaskakujących powodów uchylono. Teraz cały proces ma rozegrać się od nowa.